Dzień dobry moi kochani, witamy się w piątek. Rozpoczynam właśnie kolejnego vloga i właśnie teraz przeczytałam kolejny rozdział, minęło 10 minut, zabieram się właśnie do papierologii w komputerze, <laughs> ale musiałam na chwilę odejść od komputera, bo moje oczy po prostu już wołały o pomstę do nieba, dlatego zaczęłam czytać książkę, no łeb, ała. Fajnie się to czyta, fajnie się to czyta, szybko się to czyta, rozdział przeczytałam w całe 8 minut, więc tak, jeszcze raz Wam bardzo, bardzo polecam. Jaki jest plan na dzisiaj? Plan na dzisiaj jest taki, że ja mam do 14, Andrzej ma chyba na 13:30 do pracy, więc jak przyjadę do domu, zjem sobie jakiś obiad i będę jechała z Nusią na kontrolę do weterynarza. Albo po prostu przyjadę i ją od razu wezmę na tą kontrolę. No zobaczę. Witam się z Wami po krótkiej przerwie. Ja przyjechałam no już jakiś czas temu do domu, zjadłam obiad, wypiłam kawę i stwierdziłam, że się do Was odezwę. Tutaj mamy Nusię, odpoczywa, a tutaj mamy Hercie. No i byłam z Nusią u weterynarza na kontroli. Dostała drugą serię zastrzyków, takich rozluźniających tutaj gardełko i antybiotyk. W poniedziałek mamy przyjechać znowu do kontroli. Okazało się, że jest to nic innego jak kaszel kenelowy. Kaszel kenelowy jest zaraźliwy i Hera zaczyna nam prychać. Więc trzymamy kciuki, żeby u niej się to nie rozwinęło, bo byśmy mieli dwa chorowite <laughs> psy w domu. A kaszel kenelowy najprościej jest mi porównać do takiej ludzkiej grypy. Po prostu. Nusia czuje się lepiej, odpoczywa, zjadła sobie śniadanko, zjadła mięsko. Rano nie chciała jeść, może ją gardło bolało, ale jak przyszłam do domu, to zjadła, była bardzo dzielna u weterynarza. No i z taką informacją wróciliśmy. Dzisiaj ją pan doktor też osłuchał, podotykał jej tutaj gardełko, tchawicę, no i powiedział, że to jest ten kaszel kenelowy. A myśmy myśleli, że to jest przez jakiś odłamek może od tego roga bawoła. Na całe szczęście nie. Po prostu jest to taki zbieg okoliczności, że podejrzewaliśmy tego roga bawoła. No a okazało się, że po prostu Nusia nam zachorowała, przeziębiła się. Najważniejsze, że wszystko jest w porządku i da się z tego wyjść. Nie?
No właśnie. Także trochę strachu się najadłam, nie ukrywam, ja jestem straszna panikara, jak się dzieje coś psiakom, to ja wariuję, nie? Ja po prostu, ja się nie nadaję do tego, jak się coś dzieje. No, ale jest wszystko ok. Więc taki daję wam update. Andrzej jest w pracy. Ja byłam w Rossmannie, bo była promocja na te puszki naszego kota, a nasz kot je puszki gourmet. Patrzcie, wyleciało mi z głowy. Gourmet. Były po złoty 99, a one zazwyczaj są po 3,79, więc fajna promka. Na promocji były też płyny do płukania z Lenora z 22 na 13, więc też fajna promka. Patrzę tam, bo widzę, że też kupiłam taki żel do mycia toalety i coś jeszcze tam wzięłam, ale już nie widzę co. Też coś do sprzątania. I Andrzejowi wzięłam zapach z Mexa, bo ogólnie kosztował 100, a ja go kupiłam za 3 dychy. Taki mały, to jest chyba 30 albo 50, ale wiecie, taki na co dzień, nawet jak mu się nie spodoba, to wiecie, nie żal. No i taki myk. Korci mnie pojechać do Action, bo mam parę rzeczy, które chciałabym kupić i do Half Price'a albo do Sinsaya. I nie wiem, czy się nie zbiorę i nie pojadę, bo one i tak będą siedzieć w domu. Przed chwilą były na dworze, zjadły. Jest teraz spokój, Nusia sobie śpi, nic się złego nie dzieje, więc chyba się faktycznie zbiorę i po prostu pojadę. Tak myślę. Jak pojadę i coś kupię, to wam pokażę. No i wybrałam się do galerii, jedziemy teraz do Pepco i do Dealza i do Half Price'a ekspresowo. Właśnie czekam teraz pod Makiem, bo Andrzej mnie poprosił, żebym podjechała, a byłam w galerii. Nie kupiłam zbyt wiele, ale pokażę wam, jak przyjadę do domu.
Sprawca głośnego gwałtu i zabójstwa w centrum Warszawy skazany.
No, dobra, bo w radiu rozmawiałam o niefajnych rzeczach.
Dorian S. usłyszał dziś wyrok dożywotniego.
Mi się moje, jaką miałam historię. Pojechałam do tego Andrzeja, to co wam mówiłam, podjechałam do tego Maka i potem jak wracałam, podjechałam jeszcze do Action. No i robię sobie tam, wiecie, jakieś tiruriru zakupy, jestem już przy kasie, jakaś pani się pyta, czy dostanie tu kole zero. I ja mówię, że jeżeli tutaj nie ma, to proszę w Rossmannie obok sobie zobaczyć, nie? Ona mówi, no, że właśnie była, ale że tam nie ma, bo wszystkie się wyprzedały. A ja mówię, no to nie poradzę niestety nic, nie? A ona tak się na mnie patrzy i mówi, ale ja panią kojarzę z internetu. I ja jej odpowiedziałam, dziękuję. A nie wiedziałam, co to powiedziałam. Dziękuję kobiecie, ale bardzo dziękuję. Tak w ogóle bardzo mi miło. Tylko wiecie, tak się speszyłam, tak nie wiedziałam, co się dzieje, że powiedziałam dziękuję.
No, dobra. Pokazuję wam, co kupiłam w takim razie. Kupiłam kocyki na łóżko, bo niektóre już nasze są takie, ale wam powiedziałam. Kupiłam w Rossmannie, była promka na Domestos i była promka na Lenor. To na pewno. I była promka na migdały z Bakalanu, więc wzięłam dwie paczki. W Rossmannie jeszcze wzięłam orkisz z miodem. Wzięłam Andrzejowi perfum, ale to wam mówiłam. Wzięłam też nasiona chia, bo nam się skończyły. W Action kupiłam ściereczki, bo są fajne do wycierania z mikrofibry. Po prostu ładną grafikę mają, taką wiosenną. W Pepco wzięłam po dwa takie ręczniki po 6 zł, taki komplet był, do łapek psów, bo wiecie, brudne łapki trzeba wycierać. Wzięłam, co to jest w Pepco? I don't know. Nie, to było w Dealzie. Wzięłam taką silikonową szczotkę do butelek z SodaStreamu, żeby je tak, wiecie, umyć. Wzięłam taką tacę na muffinki. Action. I teraz tak, w Dealzie wzięłam to i jeszcze jedno powinno być. I to. Takie malinki i truskawki w czekoladzie. W Żabce kupiłam owoce liofilizowane w fajnej cenie po 6 zł. Truskawkę, malinę. No i w Action jeszcze wzięłam orzechy pekan, dwie paczki, migdały i orzechy te laskowe. Takie zakupy. Fajne. Na szybko, na spontanie. Jak gdyby nigdy nic. Jak szczała przeleciałam przez te sklepy. Bo się śpieszyłam. A wiecie, gdzie się śpieszyłam? Do was. <laughs> Ktoś sobie pomyśli, no kretynka. Ale tu mam jedną chorowitkę, tu mam drugą chorowitkę. Nie? Niunia, jak się czujesz, myszko? Lepiej? Lepiej, no pewnie. A nie wchodźmy. Nie wchodź na mnie. Czekaj, przywitaj się z widzami, no. Przywitasz się? Przywitasz? Co ty jesz znowu? Pokaż mi paszczę. Jakiś papierek. To jest taki przylep. To jest tak... Daj mi to. Daj. Daj.
Ja jestem teraz u mojej babci, bo jest dzień babci w tygodniu, ale że mamy sobotę, dzień wolny, to przyjechałam, mówię tak ciszej, bo się nie spodziewa. Kupiłam mojej babci poduszkę, kocyk, gorzką czekoladę, taki drobny upominek, więc idziemy. Idziemy do babci. Zamykamy auto. Trochę tu błota, ale myślę, że damy sobie radę. Czemu mielibyśmy nie dać, nie? Czy jest otwarte? Jest otwarte. Też powiedziałam. Patrzcie, jak słonko świeci. No. Moja babcia mieszka pod samym lasem. Już wam to kiedyś mówiłam. Tu jest tak cichutko. Aż szeptam. Dobra, wchodzę.
No, Kasia.
Hej!
Chodźcie, chodźcie. Ale przymroziło.
No!
Samaś?
Sama, Andrzej w pracy.
Aha.
Czekaj.
Dobra, ja zapytam Kasiu.
O! Zamknięta, czekaj. Sobie buty ściągnę, żeby się tu nie nanieść.
Ale nie ściągaj.
Nie, ściągnę, bo tam błoto jest na dworze.
Aha.
O. Dobra. A ty sama nie, hej!
Andrzej jest.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci.
Dzięki, dzięki, ty nigdy nie zapomnisz i zawsze.
Proszę cię bardzo.
Ale Kasiu, po co to kupujesz?
A!
Tyle wydatków w mocy przecież.
Przestań.
Ja wiem, ale chodź, chodź.
Przestań, przestań. Chodź.
No. Proszę zaspokój i ukrój trochę, bo ja ukroję krzywo.
Dobrze. A co wiesz?
No, bo wiesz, te palce mam takie jakie bo.
Ja przyjechałam od babci, byłam jeszcze u moich rodziców na chwilę, bo moja mama coś jest przeziębiona i wzięłam się za coś, co spędzało mi sen z powiek od kilku dni, czyli za porządki w jednej konkretnej szafce w kuchni, bo tam było wszystko i nic. Herbaty, słodycze, orzechy, jakieś szkło, shakery, wszystko, wszystko, wszystko. I to wszystko wylatywało z tej szafki za każdym razem, więc zrobiłam przegląd rzeczy, które zostawiam, które wywalam. Zrobiłam porządek w herbatach, no i będę robiła porządek też w bublasach, czyli w słodyczach, takich przekąskach. I to jest oczywiście ta szuflada, Nad zlewem. I u góry postanowiłam, że będą shakery, tam są jeszcze z tyłu, butelka termiczna, ziomek na herbatkę, coś do odmierzania, jakaś kolejna butelka z tritanu, dzbanek i ten pojemnik na cytrynkę. Druga półka są szklanki galaretkowe. W tym pudełku na herbatę mam same owocowe herbaty, które mi pozostawały. Tu mam jakieś z Ramseya, chyba malina, bo tak pachnie. Tu są owoce leśne, dwie torebki. Tu jest biała z czym? Z poziomką i mandarynką. Tu jest blueberry. A tu jest chyba yerba z mandarynką. I to są wszystkie owocowe herbaty, które mam, więc muszę je zużyć w końcu kiedyś. Więc dajemy je tutaj. Tu mamy zwykłą czarną, zwykłą herbatkę. No i tu jest <laughs> królestwo 30-letnich emerytów. Rumianek, pokrzywa, mięta, morwa, herbatka na spokojny sen, tam jest rumianek, melisa, chmiel i ostropest plamisty. A tu na dole będą orzechy, jakieś słodkości, ciasteczka, czekolady. No i taki sobie wymyśliłam właśnie plan. Przetrę tutaj mokrą szmatką, żeby była czysta ta półka. No i pokażę Wam zaraz, jak to poukładam. Tak to wygląda. <laughs> Zrobię Wam szafka tour. Tu kupiłam taką nowość w Action. Mellow Cakes z Milky. Nie mam pojęcia, co to jest, ale widzę, że to jest jakaś pianka typu marshmallow oblana czekoladą z jakimś biszkoptem. Gorzka czekolada. Dareczki. Jedno otwarte opakowanie. Tu są jeszcze zamknięte i tu są wafelki z Darka. Orzechy, orzechy, migdały, dalej orzechy. Tutaj mam maliny w czekoladzie i mam też truskawkę w czekoladzie. Owoce liofilizowane, tam jest malina. Ciasteczka, pierniki jeszcze i w tym pudełeczku stwierdziłam, że mam taką mieszankę właśnie tych kwaśnych cukierków, jakieś gumy mamby. Stwierdziłam, że przełożę z tych szklanek do tego pojemnika i po prostu tak to będzie. To wyszło. Przynajmniej teraz jest jakiś ład. Myślę, że przydałyby się tutaj jakieś takie dwa koszyczki, na przykład na same orzechy i na coś tam. Dajcie znać, co sądzicie. Ja jestem zadowolona. Teraz z tej szafki, bo wszystko jest tak poukładane, nie ma rozgardiaszu. I'm proud of me. Idę wpuścić pies. Come on.
Tak sobie właśnie teraz siedzę, piję wodę, rozmawiałam z Andrzejem, bo miał chwilę przerwy w pracy i wiecie co? Hera nam zaczyna chyba kichać, prychać. Ma takie oczka podpuchnięte, ciepły łepek. Nie za bardzo chce jeść. No i dwa razy nam już tak podkaszlnęła, kichnęła. No i weterynarz, jak byłam ostatnio, no to powiedział, że faktycznie może tak być, że Hera też może się zarazić, bo to jest choroba zakaźna. No i teraz leżą dwie bidy moje pod kocykiem, staram się je, wiecie, ogrzewać. Nie wypuszczam ich jakoś na długo na dwór. Odpuściliśmy sobie spacery na razie, bo zimne powietrze podrażnia gardziołko i wtedy są takie napady kaszlu. No robię wszystko to, co mogę i staram się o nie zadbać jak najlepiej, o te moje małe smrodki, tak? Pokażę Wam. Tu mamy Nusię pod kocyczkiem. Kocyk jest z Biedronki. Teraz kupiłam. I mamy Heruchę. No, takie oczka. I tak sobie leżą. Pod jednym kocykiem. Przykryłam je. Wiecie, może to nie chodzi o to, że jest im zimno czy coś, ale ja jakoś czuję się tak komfortowiej, że nic im się złego nie dzieje. No już. Moje serdelki kochane. Pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby pies zachorował, tak wiecie, na taką ala psią grypę. Na ten kaszel kenelowy. Nusia już jest lepsza. Zdarza jej się jeszcze kaszlnąć, ale bardzo sporadycznie, więc całe szczęście. W poniedziałek idziemy na kontrolę, no i oby nie było tak, że na kontrolę pojedzie z nami też Hercia. Zobaczymy. Dobra, nic, ja sobie z nimi siedzę i tak spędzimy wieczór.